Mamy pierwszy sygnał kolorowy. Ja już wiem, co to jest, bo się dokopałem. I uwaga. Witam Was na kolejnych poszukiwaniach zabytków w wodzie. No dzisiaj miejsce, od którego ostatnio chciałem zacząć, ale tam za mną było zajęte przez wędkarzy i no nie chciałem im tu przeszkadzać. No już Wam pokażę, jak to wygląda. A mianowicie ten mostek. Ostatnio szukałem tam, na tamtej tamie, nie widać jej stąd. I tu jest taki mostek i wypłycenie. Stare koryto rzeki. Mamy pierwszy sygnał kolorowy. Ja już wiem, co to jest, bo się dokopałem. I uwaga. Harmonijka. Dobry znak. Bo jak tu takie duże kolory leżą i takie, powiem, zapoki, to może być fajnie. Dobra, ryjemy dalej. Odszedłem pół metra. O, i coś fajnego. Resztki dzwonka. Szkolny czy nieszkolny? Fajny. Nie ma żadnych bić, nic nie widzę. Żadnej daty. Ale ładny. I cały czas jestem w tym samym miejscu. O, ja tu czuję się naszukam. Gdzie jest moja ostrość? Tutaj jest. Ja się tu naszukam, czuję. Tu w ogóle mi się wydaje, że to było przywiezione skądś. Ale nie wiem. Może i tak. I może w tym są śmieci. No zobaczymy, no bo tutaj dzwoni wszystko. No w miejscu dzwonka jeszcze jakiś sygnał jest. Może reszta. Może reszta jego. siedemnaście, szesnaście, ale stały. Hmm. <laughs> Mamy to w sicie. Mamy to w sicie. O Jezu, kamloty. To waży chyba z osiem ton. Nie wiem, czy widać sito. Ale tu gdzieś mamy ten sygnał. Co to jest? To? Nie to. Nie wiem, czy tutaj coś w ogóle będzie widać. Coś tam widać. Chyba to, co? Nie to. <laughs> Gwóźdź. Nie, no to jest bardzo wysoki sygnał. dziewięćdziesiąt pięć. <laughs> Malutki. Nie jest wykopany. Chyba jest wykopany. Tu też coś jest. Tu nic nie ma, zobaczymy. Wykopane. Tylko co? To jest coś tyci tyci. To jest, proszę Państwa, gwóźdź. Mhm. Taki mały dowód na to, że tutaj chyba faktycznie nie było szukane. To jest taki dołek. W sumie słaby sygnał. Dopiero jak podniosłem wykrywacz, to dzwoniło fest. Taki uff, kotleciok. Nie wiem, co to jest. Widać było cięte. Nie wiem. Jakieś zbrojenie? Z czegoś? Uff, no nie siedziało mocno. Także jeden plus. No ale jakby ktoś tu chodził, to by na pewno to znalazł. Bo było po pierwsze na samym wierzchu, a po drugie, no wielkie.
Takie pokrętło od zaworu. Widzę, trochę jakość mi ucieka przez ten pokrowiec, ale no w wodzie jest, to muszę tak mieć. Kawa aluminium. Głęboko było, ale polskie chyba, nie? Odkręć, zakręć. F I sto sześćdziesiąt. Odkręć, zakręć. Dobra, idziemy to schować. Tu jakaś bloszka. Taka chyba miedziana. Całe pogniecione. I kapselek od czegoś. Tu jest taki o otworek, jakby zawiasik, nie wiem. Tu w ogóle znajdę na oko. Tak sobie szedłem i tak sobie zobaczyłem. Jakaś rura! Ta, to nie taka stara ta rura. No coś jest. Dziura na pewno. No te kamienie, co tu są? Trochę te większe. No to nie takie hechemeche w takie rzece kopać. No, sygnał zaraz pod cewką.
Ruszmy to trochę. Wykopałem? Nic nie ma. Gdzieś to chyba przesunąłem. Mam to. O, jaka zimna ta woda. Co to jest? Nie widzę tego w kamerze. O, teraz to będzie widać. Nie wiem. Kawałek czegoś. Na dzisiaj kończymy tą nierówną walkę. Zrobimy małe podsumowanko. Tutaj mamy tego kotleta wielkiego. Ja nie wiem, jak go do drogi doniosę. Daleko nie mam, ale tu trzeba iść po takie skarpie, żeby mnie nie wciągnął do wody. Trzeba go jakoś zabrać. Jakieś węże hydrauliczne. Pierun wie. Blachy. Coś od czegoś. Rura, a to jest taka dosyć świeża. Jakieś o, resztki butelki. Rurki, sururki. To pokrętło ładne nawet. Takie, takie ładne. Takie kwiatuszek wygląda. To muszę zobaczyć, co to jest. To jest to niebieskie. Pewnie kawałek jakiejś porcelanki albo szkła, ale ładny kolor. No i co? Gwoździe. Dzwonek do roweru. Jakieś takie o żelastwa zjedzone. To też nie wiem, co to. Znaczy, no co? No kawał blachy. Tutaj ten też kapselek. To wrzucamy z powrotem na złom. Hm. Ładnie to wygląda. Dobra. Gdzie ja to położyłem? Tu są fanciki dnia. Harmonijka. Stroik od harmonijki. No tego tu jest jak, jak kurzu wszędzie. To jest prawie zawsze. No i ten dzwoneczek szkolny. Chyba szkolny. Tutaj brakuje tego dzyndzelka, to się chyba, nie wiem, dusza nazywa? Nie, w żelazku była dusza. Nie wiem. Serce, o. To się serce nazywało. Ładny.
To strzelimy fotkę sobie. Koordynaty. I wyślemy do pani archeolog. Niech powie nam, co to jest za dzwoneczek. No, fancik dnia. No na pewno najlepszy tutaj w tym miejscu. To jest fajne. Także do następnego. Na razie, cześć.